Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj w sadzie państwa Aleksandry i Mariusza Koczywąs w Regnowie Nowym. Niestety w troszkę innej formule nie mogliśmy zorganizować takiego standardowego dnia spotkania w sadzie z sadownikami ze względu na pandemię. Dlatego pozwolimy sobie Państwu przedstawić to, co się działo w sadzie przez cały okres produkcji, no w takiej formie. Mamy za sobą sezon 2020, jest to kolejny trudny sezon dla sadowników. Jak wiemy, pogoda niestety nie sprzyjała. Okres wiosenny i późno wiosenny obfitował w przymrozki, które niestety bardzo negatywnie wpłynęły na jakość owoców. Bardzo dużo odmian, na przykład Idared, posypały się w czasie produkcji. Natomiast na pozostałych odmianach niestety pozostawiły mrozy swoje negatywne skutki w postaci ordzawień. Później po mrozach niestety bardzo dużo intensywnych gradów również spowodowało to, że jabłka są gorszej jakości, często z uszkodzeniami mechanicznymi. Dlatego bardzo istotne jest, aby teraz w tym okresie zbiorczym, tuż przed przechowywaniem owoców, skupić się na jak najlepszym zabezpieczeniu jabłek, aby w jak najlepszej kondycji schować je do przechowalni. Okres produkcyjny w 2020, oprócz tych anomalii pogodowych, które mieliśmy, obfitował też w dużą presję chorób, zwłaszcza parcha. Dlatego ochrona w sadzie musiała być bardzo intensywna. Tutaj w sadzie, gdzie jesteśmy, jabłek jest naprawdę bardzo dużo i jabłka są w bardzo dobrej kondycji, a myślę, że jest to efekt bardzo dobrej ochrony i staranności, dbałości gospodarzy o swój sad. W sadzie w tym roku były stosowane produkty INNVIGO i praktycznie zastosowany był cały program, począwszy od produktu Uplord, Astron, jak również Batalion, Lekaro, Diana, jak również insektycydy Los Ovados i Deluxe. Myślę, że plon z tego sadu będzie akurat bardzo dobry, natomiast z tego, co dowiadywałam się ogólnie w rejonie sadowniczym, zbiory w tym roku plasują się mniej więcej 20% niższe od zbiorów standardowych. Jest to niestety skutek właśnie tych anomalii pogodowych, które mieliśmy na początku okresu produkcji. O tym, co tak naprawdę dzieje się tutaj w sadzie, opowie nam właściciel, pan Mariusz, którego serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Koczywąs, prowadzę sad jabłoniowy, wiśniowy i porzeczkowy. Mam jabłoni 12 hektarów, wiśni 7 hektarów, porzeczki 3. Mamy w sadach różne odmiany, gale, Idared, Czempiona, Ligola, Rok 2020 był trudny, ponieważ nastąpiły przymrozki na gali, poparzenia wystąpiły. Kwitła w czasie przymrozków, przynajmniej tylko na gali, na Idarecie, na Szampionie nie ma. Rok był trudny, no z grzybem było ciężko sobie poradzić, ale jakoś się udało. Wczesną wiosną były stosowane preparaty miedziowe. Później był stosowany Aston z batalionem dwa razy, batalion raz, lekarę w połączeniu z porterem 3 razy, lekaro 10 razy pryskane było. Zastosowana była Diana w sadzie, Apis i Deluxe. Od kilku lat stosuję preparaty INNVIGO. Zakupowane są w sklepie EcoSad. Uważam, że produkty są dobrej jakości, rozpuszczają się w wodzie, nie ma żadnego problemu z nimi. Ze względu na niską cenę nie będę chciał teraz sprzedawać jabłka, będę chciał przechować w przechowalni i będę chciał zastosować preparat Fruit Smart.
Podsumowując, zbiory w tym roku były nieco opóźnione, gdzieś tak około 10 dni. Bardzo istotne jest, aby dobrze przygotować owoce do długiego przechowywania. Należy przede wszystkim zrobić wszystkie zabiegi przedzbiorcze, jak również zadbać o to, aby jabłka były zbierane w dobrej dojrzałości zbiorczej. Róbmy więc testy skrobiowe, sprawdzajmy jędrnościomierzem, zanim włożymy jabłka do przechowalni. Oczywiście, aby utrzymać dobry stan jabłek, warto sięgnąć również po produkt z 1 MCP, który przedłuży jędrność i świeżość tych jabłek w komorze przechowalniczej, jak również w okresie później transportów czy leżakowania na półce. Zachęcamy do stosowania produktu Fruit Smart firmy INNVIGO. Produkt w 100% legalny, polski, z deklarowaną zawartością 1 MCP, a przede wszystkim bezpieczny dla sadownika i łatwy do zastosowania samodzielnie w przechowalni.